Adam Asnyk. Bez granic. Potoki mają swe łoża i mają granice morza dla swojej fali. I góry, co toną w niebie, mają kres dany dla siebie. Nie pójdą dalej. Lecz serce, serce człowieka wciąż w nieskończoność ucieka. Przez łzy, tęsknoty, męczarnie. I wierzy, że w swoim łonie przestrzeń i wieczność pochłonie i niebo całe ogarnie.